Cześć, witajcie, z tej strony Mati opowiada i dzisiaj przetestujemy oto Black Energy Tropic. Dostępny w sklepach Biedronka i kosztował 5 zł i otwieramy. O, i tak to się prezentuje. Zapach 10 na 10. Smak 10 na 10. To jest taki smak, taki słodkawa pomarańcza. To zostawcie subiki, lajki i do następnego. Pa!